Chcę pokazać opatentowany przeze mnie hamulec wału pędnego przedniego mostu do ciągnika Ursus dwanaście dwadzieścia cztery. W sumie to będzie szesnaście czternaście, bo będzie dołożona turbina. Hamulec z powodu jest zamontowany z powodu tego, że będzie szybka skrzynia, wysokie koła, ciągnik w przybliżeniu tam będzie jechał pięćdziesiąt na godzinę. No i co? Wyspawałem taki, taką przystawkę do skrzyni przykręcaną na pięć śrub, czyli będzie to szybki, szybki montaż i demontaż tej przystawki. Wiem, że, że będą tutaj jakieś yy, posty, czy tam komentarze typu ale ulepa, czy tam, no ale każdy robi to, co chce, więc tak to wygląda. Klocki, klocki i zacisk będzie zastosowany z Golfa cztery, bo tego na naszym polskim rynku jest dosyć dużo, czyli nie będzie tutaj żadnego problemu z pozyskaniem części. Tarcza dorobiona, wspawana w piastę. No i tak to się ma. Na razie jest to w sumie prototyp. Jeszcze dużo czasu jest do ukończenia tego ciągnika. Tu jest pusta skrzynia, pusty tylny most. Wszystko będzie składane, myte, czyszczone. No i zaraz zmontuję klocki i zacisk, żeby może, żeby to pokazać, jak to będzie wyglądało zmontowane. No i jest to już zmontowany zacisk, cały z tym, z tym czopem dorobionym przeze mnie. Dość estetycznie to wyszło. Jeżeli ktoś zada pytanie, czy tu nie będzie przeszkadzać do skrzynki do akumulatora, no bo tu idzie kabina i skrzynka. Skrzynki nie będzie. Ciągnik będzie wyposażony albo w dwa małe akumulatory znajdujące się w, w prawej skrzynce, albo po prostu będzie skrzynka założona. Tu kolega Grzesiu mi podpowiedział yy, z boku schodków, czy tam pod kabiną przy schodkach. Zobaczymy jeszcze. Yy, dlatego nie będzie skrzynki od akumulatora, bo tu będzie hydrauliczny rozdzielacz elektryczny sześcio, yy, inaczej, yy, trzysekcyjny, yy, czyli będzie wyprowadzonych sześć wyjść hydraulicznych. Jedno wejść, wyjście będzie z potencjometrem wydatku oleju, czyli tam do jakiegoś rozrzutnika typu Fortschritt czy coś będziemy mogli sobie to wyjście wyregulować, wydatek oleju, jaki będziemy chcieli, ale to są dalsze plany na projekt tej szóstki. Po prostu tylko nagrałem taki film, żeby pokazać, jak, jak ten uchwyt wygląda do, do hamulca tego wału pędnego. I tutaj też hamulec będzie załączany, yy, napęd będzie załączany z hamulcem. Będzie elektryczny rozdzielacz podpięty pod czujnik, pod czujnik stopu na diodzie. Z powodu dioda, dioda po prostu będzie miała za zadanie takie, że kiedy włączymy przedni napęd, to nie będzie nam się palił stop, a kiedy nadusimy hamulec, to ona w drugą stronę prąd nam rzuci na, na załączenie tego przedniego napędu, żeby ten przedni napęd współczynnie hamował razem z tą tarczą i kołami. Będzie też taki przełącznik trzyfunkcyjny, że będzie można tą opcję wyłączyć, włączyć lub włączyć napęd na stałe. No ale to w dalszym projekcie tego Ursusa. Pozdrawiam, trzymajcie się.